Siemaneczko widzowie, z tej strony Flux, a w tym filmie za każdym razem jak umrę, będę musiał losować liczbę od sto jeden do zera. A tą liczbą będzie mój F O V. A więc jeżeli film wam się spodoba, to wy koniecznie zostawcie łapę do góry, suba na kanale, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Jak gdyby to, to ja zawsze gram na F O V-ie, em, sto, a jest sto jeden, to chyba maksymalnie tam sto dwa, nie jestem jeszcze w dodatku pewien. Wchodzimy sobie na rękę. Um, a więc okej. Skoro już jesteśmy na ręce, to szybko jeszcze powiem, że to będzie trochę, trochę dosyć trudny challenge i on, ja go no nie wymyśliłem. Ja go wziąłem z kanału Xfuziego, więc wbijajcie. Po prostu tak sobie myślę, hmm, co by tutaj no nagrać. I no i jak widzicie, to mi przyszło do głowy. To był jego pomysł akurat, no ale trudno. Po, po powiedziałem, że to był jego pomysł. A więc tak, dobra, my to sobie tutaj teraz uzbieramy. Mamy? Nie, jeszcze nie ma. E, potrzebujemy dokładnie dwadzieścia cztery. Jezu, mi się to tak zawsze myli. Okej. Okay. Jeszcze trochę. Jeszcze drugie dwadzieścia cztery i nas stać. Okej. I jeszcze to. Okej, teraz... O dobra, ja tam muszę teraz sobie pójść. Chodź, proszę dojść, dojdź, nie! Dobra, losujemy sobie fowa. Kurde, nie to, dobra. Ja grałem na fowie sto. I dobra, to teraz to się nam losuje? osiemdziesiąt osiem? Ej, wy, nie jest tak źle. Trochę mniejszy niż ja tam, jak, niż ja gram zawsze. No nie jest źle.
O kurde, shit, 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 nie! Znowu musimy sobie wybrać. sto siedem! To mi tutaj losuje w miarę dobre fowy no na razie. Trochę większy niż ja gram na zawsze, no. Jak się tak patrzy na kamerkę? Nie jest źle. Nie powiem. Ale trudno. Nie powiem, nie powiem. Do tych to nie ma sensu iść. Kurde, no. Dobra, dawać te bloki mi. Nie! Wierzę. Jaki ja byłem niemądry. Dobra, dawajcie sobie ustawiamy. O kurde, sześćdziesiąt dziewięć. Dobra, to już jest coś gorszego. O kurde, jak to u mnie wygląda źle. O, dziękuję. Jak to źle wygląda. Ja teraz muszę zginąć. Ale jeszcze mówię, że ja nie mogę specjalnie umierać. O. Nie rozwalaj nam tego, no. Ja tutaj nie mogę chodzić. O kurde, to nie jest nasz, to nie jest nasz. To nie jest nasz. No co ty, chłopie, robisz? Gościu, no. To jest dobre. No nie, no napraw to. Kurde, błagam, no nie, no nie, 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 dobra. Buduję nam tutaj lepiej łóżko. No Jezu, co on robi, no. Naprawiaj to, gościu. Co on robi? Gościu, no nie rozwalaj, nam to się przegramy. Ha. On się tylko to, to tak... Co on robi? Dobra, już nieważne, nie chcę na niego patrzeć. Już się jeszcze będę tylko wkurzał. Dobra, nie, nie wierzę, że tak dużo przetrwałem na tym fowie. O mój Boże, niepotrzebnie to mówiłem. Okej, zamknięty, zamknięty. O kurde.
Dawaj, psuj się szybciej, no. Dobra, teraz dawajcie, tu się budujemy. Kurde! Aha, dobra, losujemy sobie fowa. Aha, nie zdążyłem losować fowa. osiemdziesiąt osiem? Znowu? To nieźle, nie powiem. To się przyda i to. Trzymam to na budowę normalnie. Okej, teraz z takim fowem możemy jeszcze przydać sobie radę. Dobra, chyba... Kurde, nie, było blisko. To ja zabiłem naszych, o nie. Okej, idziemy. Ja też tutaj też tak, no, się za bardzo no, nie staram, bo przecież szczerze mówiąc nie chcę mieć jakiegoś słabego fowa. Okej. To, to, tak, dobra, jest, dobra, zniszczyłem mi łóżko, zniszczyłem mi łóżko, zniszczyłem mi łóżko. Dawaj, o kurde, sześćdziesiąt cztery, dobra, trochę trudniej. Trochę trudniej to już wygląda.
Po co tylko jeszcze tutaj wodę ty wziąłeś? Dobra, woda się może przydać. Nie narzekam. Kurde, z tego powodu chciałem położyć blok. Ej, jeżeli wam też jest słaby ogień, no to możecie teraz trochę pominąć. O kurde. O nie, nie zdążyłem. No co ty kurde robisz? Chłopie, my to mogliśmy sobie kupić tą. Zapomniałem nazwy. Ehm, perłę, no. Perłę. Dobra, teraz sobie tu wchodzimy. Nie no, ten tekstur pack, czy jak... Kurde, jak tekstur pack. Ten F O V, yy, no nie jest taki zwykły, taki zły, no. To w ogóle jest? A nie, zielonych już nie ma. Dobra, idziemy na żółtych. Żółtych też nie ma. Czyli są czerwoni w takim razie. Kurde, czym oni to zabudowali? Kurde, obydwaj tam są. Czekajcie, szybko się teraz zabuduję tak do góry. Kurde, wiem, że już. Kurde, no i tutaj zginę, no. Co jest? Kto mnie zabił? Aha, dobra. dziewięćdziesiąt cztery, dobra, jest dobrze. Dawajcie, wbijamy teraz tutaj sobie mm, ten, o dobra, już jest. Ty kurde, wracaj tutaj, chłopie, no. Nie ma opcji. No jakiś gościu nam tutaj pójdzie. Czekajcie, to trzeba zabudować, dobra. To jest czerwony chyba. No nie wierzę, no jaki bot. sto cztery, dobra, jest dobrze. sto cztery to jest taki, na którym ja mniej więcej myśl gram, ale proszę, by mi jakiegoś złego nie wylosowało.
Dobra, na razie sobie musimy trochę pozbierać. W końcu nam pójdzie na ten, co się nazywało, no. Kurde, zapomniałem. Na tego, no Jezus Maria, jak się nazywało, no Fireballa, dobra. Co on tam robi? Chłopie. Dobra, jest Fireball. O kurde. Tam tak już wydałem na to moje wszystkie rzeczy, więc trudno. Dobra, już wiem, jak ich zaatakować. Ale nie wiem, jak tutaj teraz wejść. W jakimś złym przypadku będę musiał kogoś rozstrzelić fireballem. Kogoś pos... Musiałem tutaj wpaść. Musiałem, no. Tak, tak, tak. Tak, idealnie, tak. Dawaj, teraz dawaj, wchodzimy tutaj. Włazimy, dawajcie. Aha, dobra. Co? Nie! Kurde, widzowie! Pomylili mi się. O nie. Co ja wylosowałem? O kurde. Na tym grać się nie da. Ej, jak się tym będę budował? No dawajcie, kupujemy to. Dobrze, bo chociaż to widzę. Bo no nie zdążę nawet to nic wylosować. Aha, to jest Quake Pro. Tutaj biegnę normalnie tak szybko. Nie sądziłem, że aż tak źle będzie. Dobra, damy naprawić. Czy da się naprawić szyny? Źle zrobiłem. Ja ich teraz idę rozwalić. Pana to widzowie, pana to. Dobra. Dobrze, tutaj ktoś te schodki zbudował. Z takim tym mogę ich jeszcze zabić. Puh, o kurde, dobra. Idziemy na nich.
Ja. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Rozwaliłem mi łóżko, rozwaliłem mi łóżko. Co jest? Kurde, ale łóżko nie rozwaliłem. Okej, dobra, jest osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt dwa, jest osiemdziesiąt dwa. Nie jest tak źle, nie jest tak źle, nie jest tak źle, ale ja gram zawsze na innym jednak. Jezu, łóżko nim rozwaliłem. Już dwom osobom rozwaliłem łóżko, dwom. Dokładnie dwom. piętnaście minut. Ej, czemu to jest takie przybliżone? Ja, ja nie wiedziałem, że... Wygraliśmy! Dobra widzowie, to by było tyle jak z tego odcinka. A więc dzięki za oglądanie, cześć i pa!